Siemaneczko, kochanieńcy, kochaniuńcy. Dzisiaj tak się witam tutaj z wami w samotnej podróży moim samochodem na północ. Na północ sobie lecę, nieważne gdzie jadę. Ważne, że, że rozbiłem dzisiaj szybę. Wyjechałem z domu i się wróciłem, bo zapomniałem aparatu. I jak się wróciłem, przekroczyłem próg domu, wyszedłem znowu z tego domu, ujechałem siedem minut i kamień mi pierdyknął taki wielki w szybę, że ją po prostu rozbił. Więc jadę z rozbitą szybą. Wiem, że to chyba nielegalne, ale postanowiłem, że dojadę, muszę załatwić to, co załatwię i dopiero w późniejszym etapie będę tą szybę, nie wiem, kleił, wymieniał, ubezpieczał, cokolwiek. Ważne, żeby jakoś bezpiecznie później z tą szybą poruszać się po drogach polskich, naszych, nie zawsze prostych. Więc, co w ogóle chciałem wam powiedzieć? Dlaczego z wami się tutaj łączę i dlaczego wy to oglądacie, tego nie wiem, ale wiem, że ja się tu łączę, bo chcę wam przekazać informację. Informacja będzie taka, że po prostu, kurczę, no lubię tu was, że tu jesteście, nie? Mega mnie inspirujecie, mnie i w sumie moją rodzinę, bo Justynkę Pimpinkę tym bardziej, że jesteście, że oglądacie te materiały i te odcinki, że wspieracie nas komentarzami, wspieracie nas w różnoraki sposób, a to zresztą wyświetlenia to jest chyba największe wsparcie, bo ja wiem, że, że to dotarło do wielu ludzi i wiele ludzi jest z nami, nie? Ostatnio byliśmy tam na tym Fame M M A i, i ludzie do nas już nie tylko o siema do roboty, tak jak zawsze mnie kojarzono, tylko siema tata vlog. No to jest miłe, nie? Otworzyliśmy ten kanał niecały rok temu. Wiadomo, że, że jakiś ludzie, jacyś ludzie tutaj z kanału do roboty też do nas przybyli, no bo wiadomo, że mnie kojarzą, czasem lubią, czasem mniej, yy, więc, yy, więc przybyli. No ale też zbudowaliśmy mega dużą, taką intensywną publikę, jaką wy jesteście właśnie na Tata Vlogu, taką indywidualną, nową publikę, która mega nas wspiera w działaniach, a ja i moja rodzinka szalona, tak na nią mówię, mega was chcę inspirować do nowych czynności i rzeczy. I właśnie o tym chciałem powiedzieć, że będziemy robić jeszcze więcej tych rzeczy inspirujących. Cały czas staramy się rozwijać nasze pasje, żeby was zarażać. Wiem, że w ogóle dzisiaj, o, odbiegając od tematu, dzisiaj taki gościu też mnie zaczepił. A, bo ty masz ten kanał jeszcze taki budowlany. No ja mówię, no niekoniecznie, no że budowałem dom, no to sporo tej budowy tam się pojawiało. Ale teraz będzie już coraz mniej, mimo że lubię to robić, więc jakieś takie tematy będą powiązane, ale będzie nas więcej, czyli rodzinki, no bo ma więcej czasu, przeprowadziliśmy się i więcej tego czasu spędzamy wspólnie razem, więc będziemy kręcić jakieś fajne treści. Ja bym chciał, żebyście teraz w komentarzu napisali, co was motywuje do działania i dla kogo to wszystko, co robicie, to robicie, prawda? No bo każdy ma jakieś działania, jakąś pracę, jakieś hobby i mnie to ciekawi, dla kogo to robicie, bo ja to teraz robię wszystko dla rodzinki, prawda? Yy, mnie to cieszy, ja się spełniam, nie? Bo to znaczy, no to jest takie Że niby robię dla rodzinki, ale robię to dla siebie, bo ja się spełniam i czuję się szczęśliwy, więc to jest takie pół na pół, że robię coś, to się mówi, że robię to bezinteresownie, ale cieszę się, że to zrobiłem. To kurde, robisz to interesownie, bo się cieszysz, więc nie ma czegoś takiego jak robienie czegoś bezinteresownie. Więc jak ja robię coś dla rodzinki, to robię to dla siebie, bo ja się cieszę, że rodzinka się cieszy. Więc wy napiszcie teraz w komentarzach, i panowie, i panie, i młodzi, i starsi, dla kogo to wszystko, co robicie, to robicie, prawda? Bo to mnie ciekawi, że, że nie wiem, robicie to, bo się rozwijacie, robicie to, bo chcecie być lepsi, robicie to, bo rodzina jest szczęśliwa, zbieracie pieniądze, bo chcecie zbudować dom, czy zbieracie pieniądze, bo chcecie kupić samochód. Mnie to ciekawi, bo to jest fajne, bo ja na przykład y, pracuję, ktoś też napisał ostatnio w komentarzu, a bo Justyna siedzi w domu, y, a ty y, pracujesz, że na wszystko zarabiasz, ona wydaje pieniądze i coś tam, no takie, takie bzdety, prawda? A tunel! Nieważne, nie słuchajcie tego. No i, no i ja tam odpisałem, że no zawsze przecież mogę się z Justyną zamienić. No nie wiem, czy byłoby tak wspaniale i fajnie i korzystnie. A ja lubię pracować, lubię to, co robię i lubię to robić i po prostu pieniądze to są tylko taką pochodną, że one są, bo dużo wkładam w coś serca i praca, jak się wkłada w coś serce, to pieniądze same przychodzą, więc, więc pieniądze po prostu same przychodzą. I to jest taki efekt, kula śnieżna, nie wiem, jakiś taką metaforą chciałem fajną rzucić, ale nie znalazłem tej metafory, bo po prostu jej nie wymyśliłem albo nigdy o niej w książce nie czytałem. Nieważne! Ważne jest to, że ja się cieszę, że to robię, że są pieniążki z tego i ja się cieszę, że ja mogę to kontynuować, robić więcej i bo wy to myślicie, że to się tak, a nie wiem, czy tak myślicie w ogóle, ale może tak myślicie, że to wszystko, że to jest fajnie, że to się zarabia pieniądze na tych YouTubach i na tym wszystkim internetach i to jest fajne, że tu nie ma w ogóle nic, że te pieniądze same przychodzą, ale nie, to jest mega intensywna praca, dużo trzeba myśleć, dużo trzeba nagrywać, dużo inwestycji i na te inwestycje też trzeba mieć pieniądze. To też, że, że zarabiasz pięć tysięcy na przykład z jakiegoś, z jakiejś pracy, to nie znaczy, że te pięć tysięcy zostaje ci w kieszeni, tylko że jak masz własną działalność, to musisz zainwestować w kolejne, w kolejne rzeczy, żeby w ogóle ci się to wszystko zwracało i żebyś zarabiał jeszcze więcej tych pieniędzy, albo w ogóle żebyś zarabiał kolejne pięć tysięcy. pięć tysięcy. Więc, yy, no to taka, tak ta praca wygląda. My coś, wiecie, nowy aparat, nowy sprzęt, nowe mikroporty, nowy mikrofon, nowe obiektywy, wycieczki, jakieś tutaj trzeba bilety kupić, tu żeby cały czas była ta ciągłość, żeby was czymś inspirować, no to ja też muszę na to gdzieś te pieniądze wyłożyć, żeby ja bym to miał, żeby wam to pokazać, żebyście wy się zainspirowali. I najgorsze, wiecie co jest to? To, że mam ostatnie pięć procent baterii, więc jak zejdziemy do trzech, to po prostu skończę to, przetnę i, i połączę się z wami jeszcze raz, ale wy bądźcie cały czas ze mną. cztery. siedemdziesiąt jeden procent, więc dalej kontynuując tą rozmowę, chciałem rozmowę, taki troszkę monolog, ale nie, to nie jest monolog, bo wy mi odpisujecie w tym czasie swoje poglądy, swoje y, jakieś przemyślenia na ten temat, więc to jest rozmowa, bo odpisujecie w komentarzach. My zawsze czytamy te komentarze, więc uważajcie, co piszecie. Ostatnio ktoś napisał, że Czy kolor mój okularów to jest yy, ze względu na moją orientację, bo nie pasuje w ogóle do niczego. Hmm, okej. Ja mu napisałem po prostu, że jak się nie zna, że, że, że to jest różowy kolor. Ja napisałem, że jak się nawet na kolorach nie znasz, to skąd możesz się znać, czy coś do czegoś pasuje. Więc no to takie tuki też się czasem zdarzają w naszych odcinkach, że oni to oglądają, później komentują i wylewają swoje żale. Ostatnio ktoś napisał, że ten dom, co my mamy, to w ogóle jest słaby i moja ciocia czy kuzynka ma lepszy dom. Więc ja napisałem, lepiej częściej chodź do tej cioci kuzynki, piją, napi napić się kawy, wtedy będziesz miała mniej czasu na pisanie głupot na YouTubie. No i, i chyba poszła na tą kawę, bo przestała głupoty pisać. Więc wracając do tematu, już zapomniałem jakiego, bo nie wiem, o czym ta rozmowa tu jest prowadzona, ale wracając do tego tematu, to chciałem wam powiedzieć, że, że no mega się cieszę i dlatego tu jestem z wami na tym YouTubie, bo się spełniam, prawda? A jak człowiek się spełnia, to powinien to robić. Więc w ogóle jak się chcecie spełniać, napiszcie mi, w czym się chcecie spełniać, a może wam pomogę w spełnieniu się, bo ja lubię, lubię ludzi, lubię pomagać, lubię robić dobrze ludziom i sobie też tym samym, bo jak wam inspiruję, no to często piszecie, ale ja zaczynam budowę i dzięki twojemu kanałowi dowiedziałem się więcej niż dzięki innym kanałom budowlanym czy cokolwiek, więc to jest fajne i to jest takie, takie, takie informacje mnie cieszą, więc no ja budowę powoli skończyłem, kończę, nie wiem, czy widzieliście już wszystkie materiały, odcinki na temat budowy, budowy, więc budowy, budowy, budowy domu. Więc no, no jesteśmy na la final i po prostu będziemy teraz wdrażać nowe projekty. Wiecie, co jest zarąbiste, że rok czasu ten projekt budowy domu był ciągnięty. Mnóstwo wyświetleń, no w milionach można liczyć wyświetlenia na kanale Do Roboty i Tata Vlog na temat właśnie budowy. I teraz ja tak mówię do Justynki, ej, co my będziemy robić, jak teraz nie ma budowy, co my będziemy pokazywać? A Justynka, ja mam plan, tylko potrzeba dużo pieniędzy. Ja mówię, nie, nie, na to już pieniędzy na twoje plany nie mamy, więc musimy coś wymyślić bez pieniędzy. E, ale nie wiem, nie wiem, znaczy wiem, wiem, że są jakieś pomysły. E, w ogródku trzeba coś porobić, jakąś szopę zbudujemy. No i takie, wiecie, coś, coś, coś zaczniemy. Ja chcę jakiś gruby projekt znowu taki rozpocząć. Yy, właśnie, żeby to się ciągnęło, żeby to było, powiedzmy, kontynuacja, żebyście to mogli obserwować, śledzić i nie wiem, czy to będzie coś związane z nową działalnością, czy, czy, czy co. Najbardziej, wiecie, coś bym chciał zrobić, coś dla ludzi, nie? Z czego wy, moi drodzy widzowie, kochanieńcy, moglibyście korzystać po prostu. To bym chciał takie coś zrobić, takie miejsce, czy może to jakaś usługa, czy coś, że, że ja bym był tego, wiecie, pomysłodawcą i czaszką, mózgiem kreatywnym, czaszką też. I, I byśmy coś robili fajnego z ludźmi. Ja bym takie coś chciał, żebyście, żebyśmy mogli wyjść z tego internetu do was częściej niż tylko, powiedzmy, gdzieś tam łapiąc się y, gdziekolwiek indziej i żebyśmy mogli się jeszcze bardziej inspirować tym właśnie tą usługą, częścią, firmą, pracą, yy, i tym podobne. Dobra, kończymy ten wywód, moi kochanieńcy. Mamy znowu sześćdziesiąt sześć procent baterii. Widzicie, takie baterie, ja mam cztery baterie ze sobą i to też są koszta, bo w to trzeba, wiesz, ładowarki, baterie, wszystko trzeba inwestować, żeby, żeby się nie obudzić z ręką w nocniku, a czasem z taką ręką, kurde, czy nogą się budzę w nocniku, bo baterie czasem są wyładowane. I dzięki, kurczę, dzięki, że jesteście, naprawdę sprawiacie mi wielką przyjemność, że jesteście. Nie wiem, jak ten materiał, to co teraz widzieliście, się ogląda, ale jak dotarliście do końca, to zostawcie łapkę w górę, żeby wspierać jeszcze ten materiał. Zostawcie dużo łapek w górę. Ile będzie wyświetleń, czy to będzie dziesięć czy piętnaście tysięcy, zostawcie tyle łapek w górę, poproszę was dzisiaj o to pod tym filmem. Zobaczę, jaki jest watch time tego materiału, bo wtedy będę miał taką jasność, że dotarliście do tego momentu, to znaczy, że zostawiliście łapkę w górę i tyle, ile jest wyświetleń, tyle będzie łapek w górę. Oglądajcie to na tabletach, telewizorach, gdziekolwiek, zostawcie łapkę w górę i nara!